Kogo będzie dotyczył obowiązek e, split paymentu od pierwszego listopada?
To jest dla nas bardzo istotne z punktu widzenia mechanizmu uszczelniania systemu podatkowego. To również zwiększa bezpieczeństwo obrotu w stosunku do klientów zewnętrznych aparatu skarbowego. Chcemy ten projekt rozszerzać i właśnie pierwszego listopada wejdą stosowne w tym zakresie zmiany. Rozszerzamy oczywiście zakres i to jest uzależnione przede wszystkim od wielkości obrotu. Zwiększa się oczywiście bezpieczeństwo obrotu, dlatego że z jednej strony co prawda jest tu wakowanie środków, ale z drugiej strony podmiot, który korzysta z mechanizmu split paymentu, jest podmiotem najprawdopodobniej bezpiecznym i uczciwym. My te zmiany staramy się wprowadzać w taki sposób, aby przedsiębiorcy odczuwali je w najmniejszym stopniu. Natomiast bezpieczeństwo obrotu i ochrona interesów Skarbu Państwa muszą być tu uwzględniane, dlatego że zachowanie wielkości wpływów dla budżetu jest, jest również bardzo ważne z punktu widzenia interesów państwa.